Witajcie! Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co może brzmieć nieco nieprzyjemnie, ale jest bardzo ważne dla naszego zdrowia. Pasożytach jelitowych. Nie martwcie się, nie będziemy wchodzić w medyczne szczegóły. Zamiast tego skupimy się na naturalnych sposobach eliminacji tych nieproszonych gości z naszego organizmu. Czy wiecie, że matka natura oferuje nam wiele skutecznych rozwiązań? To co, może zaczniemy od jakiejś krótkiej charakterystyki. Pasożyty jelitowe są organizmy, które mogą żyć w naszym przewodzie pokarmowym, czasami powodują różnego rodzaju problemy zdrowotne z tego powodu. Mogą to być dolegliwości takie jak bóle brzucha, zaburzenia trawienia, czy nawet upośledzenie wchłaniania witamin. Ale spokojnie, mamy do dyspozycji naturalne metody, które pomogą nam je pokonać. Zatem przejdźmy do konkretów. Oto pięć najpotężniejszych naturalnych środków na odrobaczanie. Numer jeden. Łupina orzecha włoskiego. Znana ona jest ze swoich silnych właściwości przeciwrobaczy. Nie tylko pomaga eliminować pasożyty, ale również wspiera nasz system trawienny. Dwa. No ziele bylicy piołunu. Stymuluje wydzielanie soku żołądkowego, co ułatwia trawienie, a także działa przeciwrobaczo. Trzy. Nasiona czarnuszki. Mają zdumiewającą moc zwalczania pasożytów jelitowych, a także oferują dodatkowe korzyści zdrowotne, takie jak na przykład działanie przeciwalergiczne. Cztery. Owoc róży. Bogaty w witaminę C wspomaga nasz system odpornościowy w walce z pasożytami. Pięć. To generalnie są olejki eteryczne. Goździkowy, kminkowy, tymiankowy, kolendrowy czy miętowy. Każdy z nich ma swoje unikalne właściwości od działania przeciwpasożytniczego przez przeciwbakteryjne aż do wspierania trawienia. Warto również tutaj wspomnieć o miodzie, no, pszczelim oczywiście, jako naturalnym słodziku wspomagającym leczenie antybakteryjne, antypasożytnicze, często stosowany w połączeniu z innymi wymienionymi, wymienionymi wcześniej surowcami. Także teraz, gdy znamy już naszych sojuszników, ważne jest, abyśmy wiedzieli, jak ich używać. Niestety nie ma jednej uniwersalnej metody, wiele zależy od konkretnego surowca. Na przykład nasiona czarnuszki można stosować jako odwar, olejek goździkowy można dodawać do napojów, a łupinę orzecha włoskiego stosować w postaci ekstraktu. Pamiętajcie, ważna jest regularność i cierpliwość. Naturalne metody wymagają czasu. Jak widzicie, natura oferuje nam skarbnicę możliwości, by dbać o nasze zdrowie w sposób łagodny, ale efektywny. Zachęcam Was do eksplorowania tych naturalnych metod i włączania ich do swojego codziennego życia. Jednak pamiętajcie, zdrowie to nasz największy skarb, a natura jest naszym największym sprzymierzeńcem w jego ochronie. Dziękuję Ci za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!